Dramę Gurala z Adrianem Polakiem kojarzy chyba każdy z nas. Obie strony obrzucają się wzajemnymi oskarżeniami. Dzisiaj wyciekł w sieci bardzo ciekawy mail. Został wysłany z oficjalnego konta Justy Orlika do Daniela Magicala. Justa Orlik to top donator Gurala. Zapłacił mu podobno około 20 tysięcy złotych w donatach. Gural twierdzi, że 10 tysięcy, zaraz do tego wrócimy. Sam e-mail wyciekł na wykopie za sprawą użytkownika Walter Black. Został on zweryfikowany przez użytkowników wykopu jako oryginalny. Faktycznie pochodzi on z oficjalnego konta Daniela Magicala. Już wracamy do tych 10 tysięcy. Gural mówił o tych 10 tysiącach, pokazywał nawet top donaty, tylko że Justa Orlik twierdzi, że to było wysyłane z różnych ników i on w zasadzie zapłacił mu więcej niż te 10 tysięcy. Jaka była prawda? Raczej się nie dowiemy. No ale mamy tu inne smaczki. Na przykład ten. Gural w swoich wyjaśnieniach twierdzi, że Justa Orlik chciał, by Gural wpłacił mu 1000 zł. Tłumaczył się chwilowym brakiem pieniędzy na życie. Pamiętacie to, nie? Justa twierdzi z kolei, że ten 1000 to był zwrot, że był wcześniej uzgodniony. Chodziło o to, żeby uspokoić Magicala po aferze, w której Gural się zagotował. Groził Danielowi wtedy. Mogło się to skończyć w sądzie za zniesławienie, zagrożenie. Najciekawsza informacja jest natomiast o przeprowadzce Gurala ze Szczecina do Poznania. Gural twierdzi, że chciał zmienić otoczenie, natomiast Justa Orlik mówi o jakiejś dziewczynie, którą Gural poznał na Omegle. Pokazała piersi, potem była rozpoznawana w szkole i ojciec ścigał Gurala. No to jest ciekawa informacja. Ciekawe, czy prawdziwa. No na pewno prawdziwsza od twierdzeń Gurala. Nie, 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 nie.